Chiński jest banalnie prosty. Teraz w minutę nauczę Cię liczyć od 1 do 99 i koniecznie zostań do końca. Zacznijmy od naszej bazy od 1 do 10. 1, 一, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Tylko jak to zapamiętać? Napisałam kilka fajnych skojarzeń w opisie. A teraz przejdźmy do tej prawdziwej, banalnej części. 11 po chińsku to 10 i 1. 11. 12 to 10 i 2. 12. 13 to 10 i 3. 13. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. 20 to będą po prostu dwie dziesiątki. 20. 21 to 2, 10 i 1. 21. 30 to trzy dziesiątki. 30. 35 to 3, 10 i 5. 35. 45 to 4, 10 i 5. 45. I tutaj uważaj na tony, bo 四 i 十 mogą się mylić. 四十. Więc jak myślisz, jak będzie 72? 7, 10, 2. 72. A jak będzie 89? 8, 10, 9. 89. To jak? Umiesz liczyć do 99 po chińsku? Polub to wideo i zaobserwuj po więcej praktycznego chińskiego.